Witamy Państwa. Sumienie Narodu rozmawia z Damianem Kitą, członkiem władz Obozu Narodowo-Radykalnego, również sekretarzem Brygady Mazowieckiej O N R. Witam Cię, czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce.
W zeszłym tygodniu Sejm Rzeczpospolitej uchwalił, no można powiedzieć, haniebną uchwałę dotyczącą wprowadzenia w Polsce tak zwanego porozumienia CETA. Jaka jest odpowiedź, jakie jest stanowisko e, Obozu Narodowo-Radykalnego w tej sprawie? Czy szykujecie w tej sprawie jakieś akcje?
No, mieliśmy w, w ubiegłym tygodniu wręcz podręcznikowy przykład tej pewnej manipulacji i tematu zastępczego, kiedy temat aborcji tutaj jakby był tym tematem przewodnim, kiedy jakby w ukryciu i pod płaszczem została przegłosowana ustawa dotycząca CETY. W związku z tym nie możemy pozostać bierni i musimy opowiedzieć się za polską suwerennością przeciwko dyktatowi Unii Europejskiej. I w związku z tym w najbliższą niedzielę planujemy pikietę, manifestację przeciwko właśnie tej ustawie CETA. Dokładnie odbędzie się ta pikieta o godzinie dwunastej na ulicy Jasnej czternaście przez szesnaście, to jest dokładnie róg Świętokrzyskiej. Przyjdźmy i razem pokażmy, że wola Polaków jest inna niż interesy czołowych partii w Polsce. Przypomnę, że zarówno posłowie Platformy Obywatelskiej, jak i Prawa i Sprawiedliwości akurat w tym temacie byli ze sobą zgodni i nie, roz, nie, nie prowadzili burzliwych kłótni w, na wizji. W, tutaj w przypadku ustawy, która jasno godzi w interes Polaków, natomiast sprzyja pewnym interesom lobbystów.
Dopowiedzmy w niedzielę szesnastego października.
Dokładnie tak.
Bo powiedziałeś w najbliższą niedzielę, ale uzupełniamy niedziela szesnastego października. Kolejne pytanie. Dzień wcześniej, piętnastego, odbędą się również inne demonstracje przeciwko CETA. Jedna z tych demonstracji będzie robiona przez środowiska lewicowe, tak zwaną Akcję Demokrację, również środowiska związane z Nowoczesną, z Partią Razem, no i generalnie z Antifą. Ciekawa rzecz, zapraszają wszystkich oprócz dwukropek Obóz Narodowo-Radykalny, Młodzież Wszechpolska, Endecja, inne tam organizacje narodowe. Jak byście skomentowali obłudę tych środowisk lewicowych, że niby zapraszają wszystkich obywateli polskich, a tak naprawdę spośród tych obywateli polskich wykluczają środowiska patriotyczne i narodowe?
No, trzeba pamiętać, że zawsze środowiska lewicowe W pierwszym szeregu podnoszą krzyk i lament, jakoby tutaj narodowcy łamali zasady pewnej wspólnoty, społeczności, czy okazywały brak tolerancji w stosunku do innych środowisk. Natomiast mamy tutaj przykład totalnej hipokryzji, kiedy wydaje mi się, że jest to na tyle istotna sprawa, gdzie powinniśmy się wszyscy jako Polacy łączyć i stanąć, walczyć o nasz wspólny interes przez, przed przedstawicielami naszej władzy. Tutaj natomiast niestety no, spotkaliśmy się z sytuacją, gdzie środowiska lewicowe w, w pewien sposób tutaj dbają o własny interes, chcą być jakby em, prowodyrem jakby akcji społecznych, tak? Chcą tutaj się e, przedstawić jako ten, e, który dba o interes społeczeństwa. Tym, tymczasem jest to, e, jest to z ich strony hipokryzja i, i, e, i pewna obłuda, tak jak, tak jak zostało to wspomniane.
W takim razie jeszcze raz spotykamy się w niedzielę szesnastego października o godzinie dwunastej, róg ulicy Jasnej i Świętokrzyskiej pod siedzibą Komisji Europejskiej. Natomiast omijamy z daleka manifestację lewicową, która się zacznie o trzynastej pod Ministerstwem Rolnictwa w sobotę piętnastego października. Manifestację, która miała łączyć, a tak naprawdę dzieli Polaków. Z innych manifestacji, e, przypomnę, będziemy się starali, żeby ludzie z, ze strony patriotycznej się nawzajem wspierali. E, o godzinie czternastej w sobotę będzie manifestacja tych odrzuconych przez lewactwo, więc zapraszamy zarówno na niedzielę na godzinę dwunastą, jak i na sobotę na godzinę czternastą pod Kinotekę przy Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Dziękuję bardzo. Naszym rozmówcą był przedstawiciel Brygady Mazowieckiej i kierownictwa całego obozu narodowo-radykalnego. Dziękuję bardzo. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce.